6 razy 40. 6 razy 40 to jest 240 przewertowanych kartek. Ty sobie to wyobrażasz? No czaję, dużo tego było. A najlepsze jest w tym wszystkim to, że nam za to nie płacą. Słucham? I witam ponownie. Kolejny odcinek z rzeczami i przedmiotami codziennego użytku. Szyld reklamowy. Co jest tu napisane? Reklama. A, reklama. Sy, szy, szyld. Szyld, reklama. No świetne. Genialne. Oryginalne. Pochodnie stojące. Jak arenowe. Tylko że nie arenowe, nie do walk. Nie nadają się. Drzwi do mieszkań. Nie do wszystkich, ale tak wyglądają takie najbardziej klasyczne. Jak ktoś chce, to później sobie zmieni. Okna do mieszkań. Cała rama jest drewniana. Parapet to taka jedna wielka decha nakładana, a później przybijana przez mniejszą, żeby nie było, że się oprze ktoś i się ułamie. Stół. Tu powinienem narysować jeszcze czwartą nogę. Ława. Ładna, artystyczna, tylko mogłem ją po środku narysować, a nie tak z boku. Nie spodziewałem się, ile miejsca mi zajmie. Stołek. Ładny, artystyczny. Tu ma jeszcze taką skórzaną łatkę z poduszeczką. Krzesło. Tu mamy żyrandol świecowy. Tu świeca, tu świeca, tu świeca. No, taki fikuśny. Waga. Ładna, z motywami roślinnymi. Tu mamy półkę sklepową, drewnianą, łatwopalną, zwykła sakiewka, skórzana albo materiałowa, sakiewka nominowana. Tu mamy 100 koretów, czyli jeszcze stara waluta. Mamy ladę sklepową z ładną taką tym tamtym, żeby nikt nie wchodził niepożądany. Mamy dużą świecę z logiem królestwa i zdobieniami na dole z cienkiej blaszki. Mamy urnę grobową, ponieważ czasami demony, ich popiołów się nie rozsypywało, tylko czasami chowano. Biblia w takiej ładnej, brzydkiej książce z metalowym krzyżem nabitym na okładkę. Kolumny nośne. To akurat prawdopodobnie z kościoła, można się domyśleć. Dzwon kościelny. Dlaczego to jest tak porysowane? Nieważne. Tu mamy kościelny żyrandol.
O dobrze, akurat z koszulką uciekło. Tu już widać, że to na pewno jest przycisk do papieru, a nie, to jest ołtarz. Też kościelny, no jaki inny. Tak? Ława kościelna. Krzyż musi być, tak? Tradycyjny krzyż. Trochę głupio skonstruowany te moment łączenia, ale ładnie to wygląda, jak się dobrze zrobi. Krzyż kościelny, metalowy, ładny, stojący. Taki mocarny. Wnętrze można wypełnić jakimś takim pofalowanym metalem kolorowym. Tu mamy dachówkę. To chyba się alarm w samochodzie włączył. Bardziej ten alarm w samochodzie jest fascynujący niż te filmiki. Krzyż na szczycie kościoła. Kościół jak ma taki dach, to się to osadza i przykręca albo przybija. Okno kościelne, takie bezwitrażowe. Tam raczej witraży nie mają za dużo w królestwie. Wrota kościelne. To akurat wrota kościelne do kościoła w otchłani. Tu mamy więzienne okna. Magią i takie rozwalisz. Tu mamy kajdany antymagiczne. Mają dwa elementy, które są oddzielne, a złączone łączą się w całość. Fizycznie nie da się ich złączyć, trzeba użyć magii, czyli niemagiczne, antymagiczne kajdanki działają, gdy użyje się na nie magii i wtedy dopiero się zamkną. Zwykłe kajdany, ale to i też dobrze, bo dzięki temu magik nie otworzy ich, bo nie może korzystać z magii. A to jest na taką zaślepeczkę specjalnie zaginaną, a rozmiar tych kajdan jest taki, żeby nie udało się sięgnąć do tej zaślepeczki i ją wyciągnąć. Jeszcze można ją dodatkowo zagiąć. Drzwi więzienne. Niby drewniane, ale z grubego drewna. Uchwyt na pochodnie. Wsuwa się to pod kątem w gębę potwora, takiego wymyślonego. O, tu mamy pochodnie, żeby szmata nie uciekała, to się gwoździem przybija, żeby później ten gwóźdź nie strzelił. Tu mamy uniwersalny klucz do celi, czyli wszystkie cele mają oddzielne klucze, ale w sumie jak już złodziej się dobierze do uniwersalnego, to może otworzyć wszystkie. Taca więzienna, tacka więzienna, na jedzenie, na szczyny, co tam potrzebne. Kubek więzienny. A, demony nie szczą, zapomniałem wam powiedzieć. Ale o anatomii mówiłem, pewnie pamiętacie, demony nie szczą, tylko fekaliują. Kubek więzienny, kwadratowy, fajny, przynajmniej się nie będzie toczyć, jak wyspa zaczęłaby się przechylać pod wpływem rewolucji. Szafka strażnicza. Wiadomo, taka prosta, niezamykana, ale żeby każdy miał swoją przestrzeń. Tu mamy hak na klucze. Artystyczny. To powinno być raczej u góry, żeby klucz nie odbujał się za daleko. A tak to się może to zablokować. Drewniany kij strażniczy. W sumie powinien być w broniach, ale nie jest. No i w tym odcinku to by było na tyle. Jeszcze chyba będzie jeden. Do zobaczenia i cześć.